Witamy wszystkich serdecznie w Parku Zdrojowym w Kudowie Zdroju. Dzisiaj dla dzieci przygotowaliśmy święto Mikołaja. Rozdaliśmy kilka worów porządnych paczek. Dzieci, jak widać, są tutaj zadowolone. Również to jest nasze szczęście. Dla nas motocyklistów zorganizowaliśmy dzisiaj przejazd motocyklami po Kudowie, po okolicach, po różnych tutaj ulicach. Poinformowaliśmy masę ludzi, że coś takiego się dzieje w parku. Przy tej okazji również zorganizowaliśmy zbiórkę charytatywną dla małej Zosi, kudowianki. E, Tutaj dla dzieci też również odbyło się animacje, występy, tańce. Aczkolwiek mnie nie było, nie widziałem, ale podejrzewam, że to, co widzę po dzieciach i ich uśmiechach, to chyba było mega fantastycznie.
Dziękujemy wszystkim za przybycie i zapraszamy wszystkich za rok.